Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak obsłużyć Content Editor oferowany przez firmę SurferSEO. Content Editor jest płatnym narzędziem i nie jest wcale tani, bowiem koszt miesięczny to wydatek rzędu ponad pięćdziesiąt dolarów za miesiąc. No w skali, w skali całego roku wychodzi to ponad tysiąc dwieście złotych. Niemniej nie musisz go kupować, bo z reguły jeżeli klient poprosi Cię, abyś edytował, edytowała, tworzył teksty właśnie w Surferze S E O, w Content Editorze, wtedy na pewno da Ci link do takiego dokumentu, w którym będziesz tworzyć taki tekst. Chodzi o to, aby umieć obsłużyć to narzędzie, bo klienci często sobie życzą, aby osoby, które będą dla nich pisać teksty, potrafiły właśnie korzystać z tego narzędzia. Nawet w przypadku ofert pracy takich pełnoetatowych firmy też często życzą sobie, aby osoba, która będzie dla nich pracować, potrafiła obsłużyć Content Editor Surfera S E O. Dobrze, bez niepotrzebnego teoretyzowania po kolei pokażę, jak przeprowadzić całą taką pracę nad tekstem w tym narzędziu.
Dobrze, i teraz w momencie, gdy już założymy sobie konto na Surferze S E O, możemy przejść do Content Editora. To jest właśnie to narzędzie, w którym tworzymy te nasze artykuły zoptymalizowane pod S E O. Wszystko zaczyna się od wprowadzenia interesującej nas frazy kluczowej głównej. Załóżmy, że chcę napisać obszerny artykuł na temat content marketingu. Podajemy to jako główną frazę, content marketing. Tu jeszcze wybierzmy lokalizację, bo to jest istotne. Powiedzmy, że <clears throat> nie będziemy zawężać lokalizacji do konkretnego miasta, niech to będzie Poland. I teraz możemy już kliknąć Create Content Editor. To chwilę potrwa. Musisz też wiedzieć, że SurferSEO to szereg innych narzędzi, funkcjonalności. Można analizy słów kluczowych robić, można przygotowywać całe kalendarze publikacji, planować treści na bloga. No w tym wypadku akurat ja skupiam się tylko na tej funkcjonalności adresowanej do, do twórców treści. No faktycznie długo to trwa, ale, ale spokojnie, w końcu musi to, kolokwialnie mówiąc, przemielić. Przemielić całe te zasoby w wynikach wyszukiwania Google, przynajmniej w tej pierwszej dziesiątce.
Ok, już nasz projekt został utworzony. Teraz możemy do niego przejść. I teraz tak, tu mamy cały ten edytor treści. Edytujemy dokładnie w taki sam sposób jak w każdym narzędziu, na każdym systemie do publikacji artykułów w internecie. Czy to WordPress, Joomla, dowolnie inny system, dokładnie tak samo ten edytor wygląda. Możemy formatować nagłówki, wstawiać zdjęcia, dodawać linki i co ciekawe, można od razu eksportować, na przykład do WordPressa można wyeksportować taki tekst. Niestety wymaga to instalacji wtyczki na WordPressie, dlatego no zdecydowanie odradzam takie pójście, no nie chcę powiedzieć na łatwiznę, ale takie udogodnienie, bo jest ono tylko pozornym udogodnieniem, de facto obciąża stronę. Ale dobrze, powiedzmy, chcemy napisać ten artykuł o content marketingu i powiedzmy, że tytuł, nagłówek pierwszego rzędu będzie brzmiał content marketing, czyli skuteczne treści wspierające biznes. Nie musi to być jakoś górnolotny specjalnie ten tytuł. Chodzi nam o osiągnięcie celu, wysoką pozycję w wynikach wyszukiwania Google. I teraz tak, bardzo ważny jest ten panel boczny. Tu mamy takie wszystkie wskazówki, które pozwolą nam osiągnąć idealnie zoptymalizowany tekst. Wszystkie te informacje tutaj zebrane, one są gromadzone na podstawie algorytmów sztucznej inteligencji, które wykorzystuje SurferSEO. I tak, tu mamy ten wskaźnik, ten licznik punktów od jeden do stu. No i musimy za wszelką cenę dążyć do tego, aby ocena naszego artykułu weszła na ten pułap zielony. Fajnie jakby udało się tak powyżej osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu napisać tekst. Teraz tak. SurferSEO podsuwa nam wskazówki dotyczące struktury artykułu. Widzimy, że tutaj długość artykułu wyrażona w słowach powinna się mieścić między dwa tysiące dziewięćset piętnaście słów a trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa słowa. Jak widać, naprawdę to będzie <laughs> bardzo długi artykuł, no ale te dane nie wzięły się z niczego. No musimy napisać artykuł zgodny z tymi sugestiami. Artykuł też powinien mieć od dwudziestu czterech do czterdziestu siedmiu nagłówków, co najmniej sześćdziesiąt osiem akapitów i piętnaście zdjęć. Możemy dodawać infografiki, różnego rodzaju pliki graficzne, które będą zgodne z tematyką naszego artykułu. Zejdźmy teraz niżej i to jest bardzo istotna sekcja, bowiem SurferSEO zbiera wszystkie słowa, wyrażenia, które pojawiły się w wysoko ocenianych artykułach, właśnie artykułach na temat content marketingu. I tutaj mamy pokazaną liczbę, ile razy powinniśmy zastosować dany termin. Teraz tylko eksperymentalnie pokażę. Content marketing. Widzimy, że ten wskaźnik już się zmienił. Dwa razy użyliśmy tego terminu. Dobrze, teraz mogę, mogę, mogę to tymczasowo usunąć. I tak, teraz przejdźmy sobie do tego koła zębatego. Tutaj wybieramy, wybieramy teksty konkurencji, które znajdują się wysoko w wynikach wyszukiwania, które mają być brane pod uwagę na, na etapie zbierania danych na temat tego zagadnienia content marketingu. Tutaj widzimy, że SurferSEO wybrał artykuł z pierwszej pozycji. Tutaj ten content jest bardzo wysoko oceniany, autorytet, jak sądzę, autorytet domeny na poziomie sześć. Tu na przykład jest na poziomie jeden, ale też SurferSEO uznał, że chcemy analizować ten tekst. Widzimy, że Wikipedia została wykluczona. No siłą rzeczy nie jest to strona, która by, z którą by można było konkurować pod względem treści. Zobaczmy kolejny artykuł, ale on jest bardzo krótki, ma raptem czterysta czterdzieści sześć słów. Ja bym jeszcze do analizy włączył, włączył ten wynik wyszukiwania. Teraz przejdźmy sobie dalej. Content Structure. Widzimy, właśnie to jest to, o czym już mówiłem. Najlepiej, jeżeli artykuł będzie miał powyżej dwa tysiące siedemset szesnastu słów. Widzimy, ile nagłówków powinien mieć. I tu jeszcze niżej, właśnie w zakładce Terms mamy, mamy te frazy, które powinniśmy użyć. Tu jeśli powiedzmy najedziemy na, na ten <clears throat> znak, możemy, możemy uwzględnić dane słowo, że będzie, powinno się ono pojawić w nagłówku. Na przykład załóżmy strategia content marketingowa. Chcielibyśmy stworzyć nagłówek strategia content marketingowa krok po kroku. Niech to tak będzie. Zobaczmy, czy coś o S E O się tu pojawia. Działania S E O. O, też zróbmy działania S E O jako element skutecznej strategii content marketingowej.
Tu widzimy, że Surfer wykluczył wiele fraz, oczywiście możemy je dodać, jednak ja bym się kierował tymi zaleceniami właśnie, które Surfer podsuwa. I jeszcze to jest bardzo ważny obszar, bo tutaj to są obszary, które musimy omówić w naszym artykule. Tu widzimy, że te cztery pierwsze pozycje zostały wzięte z tego snippeta googlowego People Also Ask. Po polsku tam zdaje się w wynikach wyszukiwania pojawia się, no w tej chwili nie pamiętam, ale jest taka sekcja i jeśli dobrze odpowiemy na, na to pytanie, jest szansa, że właśnie na treść z naszego artykułu też się tam pojawi. Tu widzimy, co to jest content marketing i jakie oferuje korzyści. Nasi konkurenci właśnie omówili takie zagadnienie, ale nie kierujmy się tym. Powiedzmy, skupmy się na tych czterech obszarach i taka wskazówka, ja bym jeszcze umieścił je na dole artykułu w sekcji często zadawanych pytań. Wydaje mi się, że też jest szansa, żeby właśnie ten fragment z często zadawanych pytań gdzieś tam pojawił się w wynikach wyszukiwania Google. Więc tak, przejdźmy dalej. Dobrze, tutaj już nic nas nie interesuje. Myślę, że no tu są jeszcze notatki. Myślę, że możemy już kliknąć spokojnie let's go. No i tak, i załóżmy, że teraz będziemy przygotować strukturę artykułu. Oczywiście pierwszy nagłówek, mimo że cały artykuł tego dotyczy, to ustawmy, niech to będzie, co to jest, co to jest content marketing. Ustawmy to oczywiście jako nagłówek drugiego rzędu. Zobaczmy oczywiście, co nam tu jeszcze podpowiada SurferSEO. Strategia content marketingowa. Mhm, dobrze, to też stwórzmy taki nagłówek. Może niekoniecznie niech to będzie drugi nagłówek, ale niech się gdzieś pojawia w artykule. I nawet rozwijmy to krok po kroku. I zauważmy, że nie przybyło za dużo słów, ale z każdym kolejnym słowem yy, wszystkie te wartości się zmieniają. Widzimy, że mamy już trzy nagłówki, mamy osiemnaście słów. Jednocześnie ten wskaźnik oceny artykułu poszedł nieco w górę. Już jest dwadzieścia osiem. No, jest to wciąż bardzo daleko do osiągnięcia tego upragnionego celu, ale ja teraz wiadomo, nie będę przygotowywał całego tekstu, no ale wraz z rozwojem tej treści ten wskaźnik będzie rósł. Oczywiście koniecznie trzeba cały czas, cały czas trzeba w treści używać tych słów, które, które właśnie SurferSEO nam podpowiada.
I tu jeszcze raz po-, powtórzę, że trzeba używać tyle razy, ile właśnie zaleca SurferSEO. Czyli w tym wypadku powiedzmy działa content marketing, yy, od jednego do dwóch razy trzeba użyć takiego określenia. To momentami trochę praca z surferem odbiera przyjemność pisania, bo jednak trzeba właśnie, yy, kosztuje content marketing. No, trzeba sobie ułożyć tak zdanie, aby ta fraza no, gdzieś tam w naturalny sposób się pojawiła. Ale myślę, że jeżeli chodzi o taki zarys tego narzędzia, yy, edytora treści SurferSEO, no to to by było chyba na tyle. Później oczywiście można to, tak jak mówiłem, do WordPressa wyeksportować, ale takie zadanie wymaga instalacji dodatkowej wtyczki, dlatego no, zdecydowanie nie polecam. Lepiej, lepiej samodzielnie napisać w Surferze tekst, który później wraz z zdjęciami przekopiować ręcznie do panelu strony. Dobrze, myślę, że to by było na tyle. Gdybyś miał, miała jakieś pytania, śmiało możesz pisać. Dzięki. Do zobaczenia jeszcze w innych wideo.